Pani Marszałek, Panie i Panowie Posłowie, mam zaszczyt w imieniu Komisji Kultury i Środków Przekazu rekomendować Wysokiej Izbie projekt uchwały w sprawie uczczenia pamięci Karola Józefa Lipińskiego w sto pięćdziesiątą rocznicę jego śmierci, druk numer osiemdziesiąt siedem. Karol Józef Lipiński urodził się trzydziestego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku w Radzyniu Podlaskim na Lubelszczyźnie. szesnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku przypadała rocznica jego śmierci, sto pięćdziesiąta rocznica. Postać Karola Józefa Lipińskiego jest nam wszystkim znana jako genialnego polskiego wirtuoza skrzypiec, kompozytora i pedagoga. W swym dorobku pozostawił nam drogocenną spuściznę. Jego zasługi są niepodważalne. Położył on podwaliny pod rozwój szeroko rozumianej muzykologii, a tym samym w sposób niezaprzeczalny rozsławiał imię Polski w kraju i poza jego granicami. Podczas kon-, podczas podróży koncertowych zawsze podkreślał swoje polskie pochodzenie. Służył ojczyźnie, propagując w stopniu najdoskonalszym swoją twórczość i zdobywając dla niej uznanie w najważniejszych ośrodkach kulturalnych Europy. W jego twórczości w dużej mierze zajmowały miejsce motywy polskiej muzyki narodowej i ludowej. Był wzorem patrioty i obywatela. Państwo posłowie w druku osiemdziesiąt siedem mają pełne uzasadnienie dorobku tego wielkiego Polaka. W imieniu Komisji Kultury i Środków Przekazu proszę Wysoką Izbę o przyjęcie uchwały o treści zawartej w druku osiemdziesiąt siedem. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję, pani poseł.